Jojka, kochani, dzisiaj będzie pierwszy odcinek. Więc dzisiaj będzie taki y, tematyczny, czyli że o której będą filmiki się na przykład pojawiały. Więc wszystko o tym powiem. Y, będę tu nagrywać poradniki i różne inne rzeczy o gimnastyce i akrobatyce. Y, I tak, o której będą się pojawiały filmiki? Najczęściej o, y, będą się pojawiały chyba o piętnastej, jakoś tak. Jeszcze to ustalimy, ale na razie piętnasta będzie ok. W soboty i w piątki może. Więc tak. I teraz Wam też powiem, że mm, możecie pisać w komentarzach, znaczy w społeczności, bo teraz jest zamknięte. Yy, możecie pisać, jaki chcecie poradnik. Ja jeszcze Wam teraz pokażę yy, na przykład, co może być. Na przykład poradnik na machowe, poradnik na salta, po, poradnik na, nie wiem, no i yy, wszystko inne na, już nie będę wymieniać. Do następnego odcinka. Pa!